A teraz kolejna odsłona naszego spotkania Stop N W O. Mamy w tej chwili już połączenie telefoniczne z Maciejem Lisowskim. Fundacja Lex Nostra specjalnie jadąc samochodem zatrzymał się właśnie, by móc spokojnie przez te kilkanaście minut zaoferować nam troszkę newsów i komentarzy z tego obszaru, w którym się zajmuje, prawda, a więc nadużycia prawa, pomoc różnego typu osobom, które po prostu zostały skrzywdzone przez aparat sprawiedliwości czy niesprawiedliwości. Witaj, witaj.
Tak, witam serdecznie, witam serdecznie Państwa, witam, witam Ciebie, Janusz. Jeszcze raz dziękuję za ponowne zaproszenie. Bardzo mi miło zawsze, zawsze u Was gościć, tym bardziej z tego, co słyszę, co czytam w mailach, to Wasza audycja, w ogóle Wasza telewizja się cieszy coraz większą popularnością. Natomiast za dużo przez ten tydzień się nie wydarzyło z uwagi na Dzień Wszystkich Świętych, z uwagi na Dzień Zaduszny. Tak więc w sumie praktycznie od środy, od środy były tylko dwa dni pracujące, w ciągu których się sporo rzeczy zdarzyło. Ja akurat nie jestem przy komputerze, z przyczyn, tak jak wspominałeś, żeby wspomnieć o interwencjach fundacji, natomiast cały czas zapraszam na naszą stronę. W najbliższych dniach będziemy następne takie bardzo bulwersujące sprawy nagłaśniać. Odnośnie Mariana Wegery, to już wspominałem tydzień temu, natomiast, natomiast może dzisiaj się chciałem podzielić takimi kilkoma refleksjami, też oczywiście na temat wymiaru sprawiedliwości.
Prosimy cię bardzo.
Halo, halo?
Tak, prosimy cię bardzo.
Tak, tak, tak. No dzisiaj akurat mm, urodziny którejś tam z kolei, nie będę mówił które, dlatego że nie chcę tego człowieka, mm, tego mojego przyjaciela e, wymieniać, e, bo nie wiem, czy sobie tego życzę, ale obchodzi mój taki przyjaciel z lat dziecinnych. I pamiętam, że na początku lat dziewięćdziesiątych, e, on wcześniej jeszcze e, w ramach wymiany, w ramach wymiany młodzieży licealnej e, wyjechał do liceum we Francji. We Francji skończył liceum, później na krótko wrócił do Polski. No i tak pamiętam, jak mi wspomniał, że chce wyjechać na stałe za granicę. To był początek lat dziewięćdziesiątych. Ja tak bardzo mm, podchodziłem do niego, do jego planów sceptycznie. Myślę, cholera, no po, znaczy nawet mówię do niego, no po co ci, po co ci to, popatrz. Ja tutaj mam firmę, działalność, jako takie pieniądze, ale cały czas się rozwijam. No to jest mój kraj, to jest moja ojczyzna, no po co będziesz wyjeżdżał gdzieś tam i co będziesz tam robił? No jednak, jednak wyjechał w tej chwili chyba do Australii, teraz obecnie jest, mieszka w Londynie od bardzo, bardzo dawna i tak mam coraz z nim częstszy taki kontakt listowny, telefoniczny, bardzo często odwiedza Polskę i powiem w ten sposób, że jak patrzę na siebie w lustrze, na swoje zachowanie, jak patrzę na jego, to są zupełnie ziemia, prawda, w sensie tego stresu, tych problemów dnia codziennego, które są w Polsce. Oczywiście nie mówię, że tam jest ładnie kolorowo, natomiast to jest zupełnie zrelaksowany człowiek, zupełnie innym tempem żyjący, Po prostu mówi, że tam po prostu normalnie można żyć. On ma oczywiście rodzinę dalej w Polsce, wie jak to wygląda. Pracuje, jako że świetnie zna język angielski, francuski, pracuje w jednym z hoteli na jakimś tam w miarę średnim stanowisku, w każdym razie nie w kuchni, nie przy garach, ale też nie, nie w dyrekcji, gdzieś tam, gdzieś tam pracuje, dostaje porządne pieniądze, poznał wspaniałą dziewczynę z Afryki, w dodatku, której ojciec ma jakieś tam biznesy. Stać go raz na trzy miesiące na wyjazd gdzieś tam, jak to się mówi, do ciepłych krajów. Ja na urlopie nie byłem od nie pamiętam ilu lat, bo po prostu może byłoby mnie stać, ale po prostu nawet nie mam czasu, bo nie mogę zostawić tego, co robimy. I to jest zupełnie niebo a ziemia. I teraz tak z perspektywy tych no już dwudziestu lat patrzę, zaczynam coraz bardziej mu przyznawać rację. Zaczynam coraz bardziej przyznawać rację, że jakby intuicyjnie wiedział, że się trzeba stąd wynosić, aczkolwiek oczywiście Państwa do tego nie namawiam, bo ja tu zostaję i nie mam, nie mam zamiaru nigdzie, nigdzie emigrować, nigdzie uciekać, ponieważ no ponieważ nie zostawiłbym tego, co dotychczas udało mi się stworzyć i nie zostawiłbym samych tych ludzi, którzy mi w jakiś sposób zawierzyli. Oczywiście mam na myśli tutaj współpracowników, prawda, którzy też ponoszą jakieś, jakieś konsekwencje życiowe, chociażby szykany w ramach aplikacji, chociaż to akurat ustało, aczkolwiek były czy też inne jakby, jakby rzeczy. To taka właśnie refleksja na temat, na temat, na temat właśnie tutaj mojego przyjaciela. Natomiast też dziś do mnie telefonował taki były, znaczy przedsiębiorca, były przedsiębiorca mający biznes w Polsce, całkiem niezły. To była myjnia samochodowa, też nie chcę podawać jego danych, bo nie wiem, czy by się zgodził, to tak wspominam na bieżąco, co się dziś działo.
Tak.
Urząd Miasta zarzucił mu, zaczęło się od tego, że jego myjnia wystaje na odrobinę, odrobinę zajmuje powierzchni drogi. W tej chwili ma, e, próbujemy to oczywiście pod względem prawnym odkręcić, e, ale w tej chwili ma około dwóch milionów złotych zasądzonych kar, grzywien, et cetera, et cetera. Bo człowiek zabrał rodzinę, półtora miesiąca czy dwa miesiące temu wyjechał właśnie do Anglii e, i mówi, że tam po prostu zaczyna normalne życie. Telefonował dziś do mnie z pytaniem, co robić, e, ponieważ ta resztka majątku, która mu została w postaci reszty myjni nieczynnej, ponieważ mu to Urząd Miasta siłowo zamknął, po prostu jest rozkradana. Ludzie, którzy żyją tam, mieszkają obok, może po prostu zorganizowane grupy, prawda, zbieraczy złomu czy jakichś innych rzeczy przychodzą do myjni, rozkradają. Policji dotychczas, oczywiście na bieżąco alarmowanej dotychczas się jedne, jedną osobę udało zatrzymać. Ja mówię, że to jest po prostu nie do pomyślenia, bo jeżeli coś takiego się dzieje w, właśnie, właśnie w Anglii, Wielkiej Brytanii, to zaraz trzy jednostki policji jadą i szukają, bo prawo do własności jest rzeczą świętą. U nas to pewnie naleciałości jeszcze pokomunistyczne, tego prawa do własności nikt nie szanuje. No i jest w Anglii, na nowo próbuje sobie odbudować życie.
Nie będę tutaj, tak jak wspominał, wspominam, ujawniał danych z tego powodu, że tutaj cały czas ma komorników, prawda, na głowie i nie chcę, żeby tam zaczęli go szukać pod względem majątku. No i tak to mniej więcej ten system urzędniczy niszczy, niszczy w Polsce ludzi. Ja jestem pewny, że jeżeli udało mu się zbudować biznes w Polsce, to tym bardziej zbuduje od zera w Anglii. I mam nadzieję, że tam go, jeżeli oczywiście nie będzie robił nic niezgodnego z prawem, a tego, a tego nie podejrzewam, to mam nadzieję, że tam, tam z kolei będzie funkcjonował, żył. I to jest smutne. I to jest smutne, bo jak mamy żyć w tym kraju, który coraz bardziej, który coraz bardziej popada w zapaść ekonomiczną, bo właśnie tego typu ludzie wyjeżdżają, tego typu ludzie wyjeżdżali wcześniej, a przynajmniej nie chcą wrócić.
Ja, ta, ja tak myślę, <clears throat> ja tak myślę, jeszcze przepraszam, że tak tylko wejdę w słowo, Maciek, że ta kwestia jeszcze tych niedoborów finansowych, która oczywiście powoduje, że mnóstwo Polaków wyjeżdżało i ciągle chce wyjeżdżać, szczególnie ci trochę młodsi, to jest jakby jeden aspekt, ale, ale taka raczej taki brak perspektyw, to znaczy, to znaczy, że tak powiem, niewiara w to, że, że może być lepiej, że tu można jakby wystartować w życiu i w miarę szybko coś zdobyć. Siła nabywcza, prawda, polskiej złotówki wiadomo jaka jest, jednocześnie zarobki wiadomo jakie są, natomiast ceny są praktycznie zachodnie. Wydawało się, że ta transformacja przyniesie nam zmiany jednego i drugiego, ale oczywiście tak się, tak się nie stało. I to brak też szacunku dla ludzi, taka, taki, takie poczucie takiego jakby w jakimś sensie zniewolenia poprzez brak pieniądza, poprzez niedowład państwa, które nie jest w stanie dbać o twoje interesy, które de facto no, toleruje gigantyczne przekręty, prawda, i samo jest instrumentem do, do czynienia wielu złych rzeczy, no to składa się na całość takiego właśnie, no powiedzmy, no, etosu emigranta, który staje się tym emigrantem, tak? Czy tak też nie jest?
Tak, tak, oczywiście, jak najbardziej to też, to też na to się składa, no po prostu ludzie widząc to, to między innymi nagłaśniamy, ale musimy to robić, żeby ich uświadamiać, co się w tym kraju dzieje, widząc tego typu przypadki, po prostu dochodzą do wniosku, że po co oni mają pracować, coś budować, nie spać nocami, prawda, nie dojadać po to, żeby zbudować swój biznes, jeżeli za chwilę przyjdą urzędnicy i tak ich okradną. Jak nie okradną na zasadzie, na zasadzie państwa, w sensie podatków, to ich zamkną do aresztu po to, żeby konkurencja podpłacona albo mająca dobre układy, albo kogoś z rodziny gdzieś na urzędach, ten interes ich przejęła i ludzie po prostu myślą racjonalnie, po co ja mam budować, jak mi to za chwilę zabiorą.
Tak, to bardzo gorzkie refleksje, Maciek. Często zresztą one się tu pojawiają w naszych programach, też w rozmowach z tobą, ale ponieważ na co dzień obcujesz z takimi konkretnymi, twardymi informacjami, właściwie sytuacjami, przypadkami, osobami, które doświadczyły tej krzywdy, stąd też tak łatwo i stanowczo mówisz o tym, chociaż oczywiście są sytuacje, kiedy ludzie prowadzą biznes i nic się złego nie dzieje. No ale zbyt dużo jest sytuacji odwrotnych, skoro powstaje taka organizacja jak, prawda, Niepokonani, którzy, którzy się w tysiącach de, de facto już rozpoznają w Polsce, twierdząc, że są skrzywdzeni przez, prawda, aparat władzy. To, to przecież nie wzięło się z powietrza, to nie jest efekt jakiejś propagandy, jakiejś maniery, że Polacy muszą narzekać po prostu, bo, bo muszą, tylko to wynika z doświadczenia, niestety.
Tak, a poza tym niestety, i to muszę, muszę też gorzkie słowa powiedzieć, ja na co dzień, na co dzień bywam e, pogodnym człowiekiem, no ale no, dla, jakby żeby, żeby zupełnie, że tak powiem, nie, nie bzikować, bo mając, e, mając kilkanaście, kilkanaście dziennie tego typu e, rozmów, tego typu telefonów, tego typu maili, maili jest kilkadziesiąt dziennie, e, właśnie z tego typu sprawami ludzkimi, no to to rzeczywiście no, może to przytłoczyć człowieka. Natomiast, natomiast niestety, tak jak w jednej z telewizji yy, bardzo znany redaktor już po programie na żywo zresztą powiedział, że do, i tak pół żartem, że dobrze się ugryzł w język, bo chciał powiedzieć, że niestety znów pana, niestety znów pana goszczę, prawda? Natomiast tego nie powiedział, chodzi o niestety, ale nie w sensie oczywiście mnie, tylko chodzi o to, że przynoszę no, pewnie smutne, smutne informacje. Tak więc sobie tak e, zażartował, że dobrze się ugryzł w język i nie powiedział na wstępie, niestety znów pana goszczę. Więc niestety znów państwo mnie słuchacie, no ale niestety taka jest rzeczywistość. Nie możemy e, ignorować e, rzeczy, które, które są obok nas. Nie możemy udawać, że się to nie dzieje, bo rzeczywistość wcześniej czy później, nawet jeżeli bardzo głęboko schowamy e, głowę w piasek albo e, zaczniemy żyć życiem seriali e, telewizyjnych, to i tak ta rzeczywistość wcześniej czy później e, nas dosięgnie, bo, bo niestety tak, tak to jest. I jeszcze jeden taki, taki, taki przykład dnia dzisiejszego. Być może też to zabrzmi właśnie, zabrzmi właśnie troszkę krytycznie wobec niektórych ludzi, ale też jest kwestia pewnej mentalności, takiej mentalności typowo polskiej być może. Oczywiście nie mówię o całym narodzie, broń Boże, bo mamy wielu wspaniałych ludzi, ale też tak jak wszędzie bywa, bywają, bywają różni ludzie. Mianowicie rozmawiałem dziś z takim przedsiębiorcą, który prowadził biznes, no, noga mu się podwinęła w tym sensie, że nie, raz nie trafił, drugi raz nie trafił, raz mu się jakieś tam produkty, to były produkty spożywcze, popsuły, kontrahent nie zapłacił, popadł w długi.
Między innymi jeden z dostawców mu sprzedał towar bodajże wartości osiemdziesiąt tysięcy na fakturze. Jego zdaniem to miało wartość siedemdziesiąt tysięcy około, bo część było przeterminowanego, czy już nieważne szczegóły. No i oczywiście nie zapłacił temu dostawcy. Dostawca oczywiście nie poszedł do sądu, bo jak się ten pan dowiedział, dostawca miał jakichś kolegów czy rodzinę na policji, czy w prokuraturze, czy gdzieś, czy gdzieś w tych, tych rejonach. Oczywiście prokuratura prowadziła właściwa do siedziby tego dostawcy, bo po co iść do sądu cywilnego. Przedsiębiorca dostał wyrok dwa lata w zawieszeniu na pięć lat z nakazem spłaty całości zadłużenia. Później jeszcze na skutek podobnych działań niestety trafił do aresztu, gdzie przesiedział chyba dwa lata. Wyszedł, zaczął dopiero stawać na nogi po roku czasu. No i właśnie mu odwiesili ten wyrok, dlatego że ten dostawca, ten jego de facto wierzyciel, no wysłał pismo do sądu, że on nie realizuje tego, e, tego zadłużenia, że nie spłaca tego długu, e, no i żeby go z powrotem po prostu wsadzić. E, Wyrok został odwieszony, w tej chwili ma się stawić na kolejne dwa lata do więzienia. Mówi, że dopiero powstał praktycznie szkoła. Zaczął od początku budować, zaczął tworzyć znowu firmę, zaczął już powoli spłacać innych wierzycieli, a tutaj nagle, nagle, nagle znowu ma iść do więzienia. Mówi, że telefonował do tego swojego byłego dostawcy, do wierzyciela. Mówi, no wie pan, no przyjechałby pan chociaż, czy ja bym do pana przyjechał, byśmy usiedli przy stole, jak ludzie ustalili jakiś harmonogram. Ja to chcę, chcę to panu spłacać, tylko jak mogłem spłacać, jak byłem w tym czasie w więzieniu, w areszcie śledczym. E, przecież ja pójdę do więzienia i tak panu to już tego nie spłacę, bo, no bo nie spłacę. E, I wielu ludzi, nikt, tego, nikt na tym nie skorzysta. I usłyszał, e, i usłyszał taką odpowiedź e, niecenzuralną, to więc nie będę powtarzał, że no, ten człowiek ma w dalekim poważaniu pieniądze, to już powiem swoimi słowami, ale i tak ty, taki i owaki pójdzie siedzieć. No i to jest, no, co tu dodać?
No są ludzie i ludziska, jak to się mówiło kiedyś i ciągle to jest aktualne. <laughs> Jest ta,
Tak, ale, ale tu nie, nie chodzi mi, bo to wiadomo, że nie chodzi mi o ten przykład konkretnego człowieka, tylko jak właśnie ten system w jakiś sposób e, premiuje właśnie tego typu ludzi, bo ten człowiek nie poszedł do sądu, nie spierał się o kwotę, nie wytoczył, e, nie wytoczył sprawy cywilnej, tylko od razu poszedł do prokuratury, ten i ten mnie oszukał, prokuratora jakże chętnie, jakże chętnie podjęła postępowanie, jakże chętnie dała wyrok specjalny w zawieszeniu po to, żeby zmusić de facto do zapłaty tych pieniędzy i sąd to ma w dalekim poważaniu, że to ten człowiek fizycznie nie miał tych pieniędzy, on do niego się w areszcie śledczym on nie mógł zarobić tych tam chyba osiemdziesięciu tysięcy złotych.
ta.
Jak system, właśnie ten nasz system premiuje tego typu zachowania? Dużo jest takich spraw, gdzie zamiast sprawy cywilnej ktoś robi sprawę karną, a jak ma jeszcze kolegów czy rodzinę w prokuraturze czy na policji, to mu to bardzo łatwo idzie. Chociażby po to, żeby nie płacić kosztów sądowych i nie ryzykować przegranych w postępowaniu cywilnym. Lepiej kogoś oskarżyć jako, szczególnie w biznesie, jako po prostu złodzieja, który wyłudził, prawda, wyłudził coś tam i, i niech prokuratura na koszt Skarbu Państwa robi. Robi czynności i niech zamyka ludzi. I ten system niestety właśnie premiuje. I po to właśnie o tym wspomniałem tą anegdotkę, właśnie rozmowę moją z dnia dzisiejszego.
Tak, to była bardzo ciekawa wypowiedź dzisiaj twoja, właśnie nie tyle szczegóły prawne, jakieś paragrafy, ale takie po prostu historie wzięte z życia, które po prostu masz i um, osobiście jakby słyszysz je i możesz nam je powtórzyć. Maćku, bardzo dziękujemy ci za dzisiejszy pobyt tutaj u nas w N T V i rozumiem, pole-, polecamy się za tydzień w takim razie na kolejne spotkanie telefoniczne.
Ja też dziękuję serdecznie. Dziękuję Państwu serdecznie, dziękuję, dziękuję Janusz. Do usłyszenia.
Dziękuję ci bardzo, cześć. <clears throat>